Jesteśmy na, na cyplu Noshappu. Cypel Noshappu o wschodzie słońca. A, widzę, że pływa łódź patrolowa cały czas między Japonią a Rosją. No, chyba to jest japońska łódź patrolowa, bo jest bardzo blisko japońskiego brzegu, nie przepływa na drugą stronę absolutnie. A tam już widać Rosję. Znaczy kontrolowana przez Rosję wyspy Kurylskie. Habomai. No co? Nura i najbliżej tam jest wyspa, siedem, siedem kilometrów. Statek patrolowy przepłynął, to możemy już dawać, nie? <laughs>
Cześć Tuszki, tu Aiko.
Emil, witajcie na kanale Aiko Emil, gdzie opowiadam o życiu i podróżach po Japonii. Dzisiaj jesteśmy na cyplu Noshappu, na samym wschodzie Japonii.
今日は根室の市内をですね、もうちょっといろいろ見て回って、えー、特にこの場所と深い関係のある北方領土問題についても少し、えー、勉強したいと思います。
Jak sami widzicie, trudno to sobie zobaczyć, ale za nami są już Kuryle. Wyspa archipelag Habomai, <laughs> a tam dalej Kunashiri, Etorofu. Więc dzisiaj troszeczkę pozwiedzamy te okolice właśnie w tym kontekście. Tu jest mapka, bardzo fajnie zrobiona. Jest z takim napisem: Kuryle są ziemią japońską. Hokkaido z Kurylami. Z Hokkaido, Nemuro. Jesteśmy tutaj na Noshappu. I to są te cztery wyspy, tak? Nie, jest pięć. Z archipelagu Habomai. To jest najmniejszy, no, najmniejszy obiekt na Kurylach. Jest kilka małych wysp, wysp, które są po prostu płaskie jak stół. Tam prawie nic nie ma. Jest kilka domków może rosyjskich. Nie wiem, czy tam coś więcej jest. Czy ktoś tam mieszka na stałe w ogóle, nie wiem. Shikotan. Tutaj w oddali, to za bardzo go nie widać. Kunishiro. Kunishiro widać te szczyty. To jest ogromna ta wyspa naprawdę. Ten wulkan jest tam najdalej. I to jest ten Rau, Rau, Rausuyama. Na Kurylach przed drugą wojną światową, w trakcie drugiej wojny światowej mieszkali Japończycy normalnie. Tam były wioski japońskie i wciąż w Japonii e, można znaleźć osoby, które się urodziły na Kurylach. A kolejny monument powrotu do macierzy i flaga jeszcze Japonii.
この日本で一番東にあるトイレ、ね、立派なトイレの隣に資料館があるので、こっちね、えー、そこにまず行ってみたいと思います。
Mm. Tak, ale zdecydowanie ciekawsza i tak pewnie jest toaleta. Naprawdę super była toaleta. <laughs> Rewolucyjna muzyczka, która wczoraj nas zaskoczyła w nocy, była niesamowita. Akcja.
Jak wchodzisz do tego kibla, to się automatycznie włącza, <laughs> włącza muzyka. O Kurylach słyszy się regularnie co jakiś czas. A to dlatego, że przez Kuryle, które są pod kontrolą rosyjską, Japonia wciąż nie podpisała traktatu pokojowego z Rosją po zakończeniu drugiej wojny światowej. Aiko, jakie ty masz wrażenia z bycia w tym miejscu pierwszy raz przy Kurylach?
そうだね。初めて来てみて、まず思ったのはこんなに近いと思わなかったってことね。一番近くの島が。
Nie.
まだその島で生まれて育ったっていう人たちも、まあ、生きてるので、で、そういう人たちにとっては故郷に帰りたいっていうね、気持ちから、その領土問題に取り組んでるっていう人たちもいると思いますね。ただなんか私にとってはここ来たのも初めてだし、まあ、北海道という土地自体そんなに馴染みがないので、まあその歴史の一部として、えー、まあここに来てその史実、そういう事実があったっていうことを感じる、そういう場所かなというふうに。
Jesteśmy już w muzeum. Niesamowite jest to, że jest bardzo dużo różnych ulotek o Kurylach i są materiały w ogóle po japońsku, całe takie książeczki. Nasze Kuryle, Warera no Hopporyodo.
これすごい結構ちゃんとした本で、これなんか見て、これも全部無料で持って帰れる。
これすごいね。うん。ねえ。No, za darmo każdy może wziąć.
やっぱりなこういうのを見ると、根室市がいかにその北方領土問題にお金、その税金を使ってるかっていうのがわかるよね。
結構使ってると思うよ。
うん。
Jest także stempelek, który się nazywa najbardziej wysunięty stempel na wschód Japonii. Hai, onegaishimasu. O, ej, 綺麗だね。Pięknie wyszło.
<laughs>
Wschód słońca i ta latarnia Noshappu plus Habomai w tle.
うん。日本。
日本の一部だったね。
そう、日本の一部だったわね。
うん。
そのちゃんと、こう、国際的にね。
Mm. A potem po wojnie z Rosją w tysiąc dziewięćset piątym roku Japonia przejęła cały ten archipelag kurylski i po drugiej wojnie światowej Rosjanie wjechali na Kuryle, zajęli swoje stare wyspy, a także zajęli właśnie te Kuryle, które niegdyś należały do Japonii. Są te cztery wyspy i oto właśnie jest cały ten spór. To jest mapa, która pokazuje, ilu Japończyków mieszkało na tych wyspach. piętnaście tysięcy Japończyków mieszkało tam w dniu zakończenia drugiej wojny światowej. No, tutaj na Kunashiri siedem tysięcy Japończyków mieszkało. Bardzo blisko Japonii, blisko Hokkaido. szesnaście kilometrów tylko tutaj dzieli Hokkaido od Kunashiri.
To są naprawdę ogromne wyspy, spójrzcie na to. Zobaczcie, powierzchnia Kunashiri jest większa od wysp, tej głównej wyspy na Okinawie, nie? Ogromne to jest. A Etorofu jest wielkości prefektury Tottori. Warto wspomnieć, że według Japończyków oni w traktacie pokojowym z San Francisco w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku zrzekli się tej części rosyjskiej Kuryl, a nie tego. A Rosjanie, Rosjanie zajęli to i nie chcą już oddać. Tak to widzi strona japońska. Jest nawet anime o mieszkańcach wyspy Shikotan, którzy musieli się odnaleźć w nowej rzeczywistości po najeździe Związku Radzieckiego, który we wrześniu najechał Wyspy Kurylskie. To już jest kilka tygodni po zakończeniu wojny. この写真結構ユニークだね。
ね、ロシア人と日本人が一緒に生活してる様子を写した写真なんですけど、あの私も今ここで初めて知ったんだけど、えー、せんきゅうひゃくよんじゅうごねんにソ連が、えー、北方領土に進軍してきて、そこを占拠してからですね、にねんかんの間は日本人、もともとそこに住んでた日本人とソ連軍とその家族が一緒に暮らしてた。
Zabrzmi to niewiarygodnie, ale właśnie teraz zdałem sobie sprawę, że wyspa Etorofu była największą wyspą Japonii, nie licząc tych czterech głównych, prawda? Weźcie, pamiętajcie o tym, nie? To jest, było większe niż Okinawa, a główna wyspa na Okinawie. Taką, taki duży obszar Japonia straciła. Na tablicy można wpisać swoją wiadomość. Podoba mi się tutaj, jak ktoś napisał, nie sądziłem, że to jest tak blisko. Chodzi o Habomai, rysunek tej płaskiej wyspy, nie? Albo chciałbym kiedyś e, pojechać na Kuryle.
博物館ね、結構充実してました。
Mm, świetne było to muzeum.
勉 強に なったし、行ってよかった。空いててよかったね。
Nie, fajnie, że było otwarte, bo wszystko pozamykane jest teraz.
<laughs>
Cieszę się, że mogliśmy chociaż troszeczkę dowiedzieć się na temat tych wysp. No, i powiem wam, ja coraz bardziej chciałbym <laughs> pojechać na Kuryle. Jeśli znacie sposób, to, to jedziemy. Aiko też mówi, że chce pojechać. Jedziemy na Kuryle?
Jedziemy.
<laughs> Kiedyś może pojedziemy, co? Było super. Okej, to jedziemy na wycieczkę po okolicy, ale najpierw pojedźmy do najbardziej wysuniętej na wschód poczty w Japonii.
うん。
<laughs> Skąd wyślemy pocztówki dla naszych patronów. Wielkie dzięki za wsparcie.
はい。
A jeśli chcecie pocztówkę, to możecie ją dostać nie tylko będąc patronem naszego kanału na Patronite, ale także już w sklepiku są dostępne specjalne pocztówki na sto tysięcy subów na kanale.
うん。うん。
Dziękujemy za wsparcie. Zatrzymaliśmy się po drodze, bo jest tutaj sporo ciekawej propagandy w okolicach Nemuro. Ale kawaii, ne? Wydra.
このキャラクターかな、これ。
Tak, taka uśmiechnięta wydra, o jakie kawaii, słodkie, nie? I napisane K S Hopperido, oddawajcie nam Kuryle. <laughs> Jest i poczta. Ostatnia poczta w Japonii na wschód.
<laughs>
<laughs> Ojej, jaki ładny budynek, kawaii.
なんか小さいけど新しいね。
Mm.
あ、ちゃんと書いてある、そこ日本最東端の 郵便局って。
Śliczna jest. O, faktycznie jest napisane. <laughs> Taki oto piękny stempel można przystawić do pocztówki. Najbardziej wysunięta poczta na wschód Japonii. Niewielka poczta, jeden pan tylko jest.
ここにまず押してみる。
<laughs> O, jak wygląda? Pocztóweczki patronite'owe, dziękujemy za wsparcie. O, bardzo ładne. Z tą e, latarnią Noshappu i wschodem słońca. No i sumimasen, onegaishimasu. W pobliżu poczty zobaczyliśmy rybaków, którzy rozkładają te wodorosty kombu. Naga, ale długie! Jakie grube są te wodorosty. Patrzcie, ile ich jest. Wow. Dekai ne.
<laughs> 大きいね。
Mm. Subarashi.
すごい長いね。
Mm.
あ、こんにちは。すいません、なんか昆布が珍しいみたいで。
Ja. <laughs>
<laughs> はい。
Nioi suru ne. A jaki zapach jest? Uuu.
す ごいし。
Wygląda jak trosz... Nie, troszkę wygląda jak plastik trochę.
すごいピカピカ、ツルツル。なんか綺麗、美味しそうに。 <laughs>
Nie, właśnie so. Strasznie zimno. Jesteśmy już w Nemuro. To jest taki parking w parku Meiji, gdzie także można nocować w kamperze, parkując tak, albo nawet w namiocie, rozkładając tutaj na trawniku. E, troszkę się przespacerujemy. Skoro już jesteśmy w dzisiejszym odcinku przy temacie Kuryli, to ostatnio była niezła akcja. Ło! Ale wieje.
おいおいおい。
Okej. Mamy te silosy w parku. Fajnie wyglądają sobie. <laughs> No, ale przejdźmy do ważniejszego tematu. Kolesia, który przepłynął z wyspy Kunashiri do Japonii, zwiał z Rosji i prosi o azyl polityczny.
うん、本当に泳いできたの？そんなこと可能なの？
No.
じゅうろっキロね。最短距離でじゅうろっキロ、国後とその日本の間。
Mm. No, i wylądował w Japonii, poszedł na posterunek policji, powiedział właśnie, że prosi o azyl, nie? I teraz jest w Sapporo i czeka na rozpatrzenie azylu politycznego. Ale troszkę jakiś taki wariat, taka henna hito da ne, co to.
ちょっとね、変な人だと思う。その、多分計画、そういう日本に来ようっていう計画があって、わざわざ国後島に移住して、で、その移住してた家の中には、なんかちょっと変な落書きとか、日本語でね、
Mm. Mm.
メス竜を探しているとか。
No. No i on w ogóle już kiedyś był w Japonii i go wykopali z Japonii, bo przedłużył swoją wizę nielegalnie, nie? Z, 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 został w Japonii za długo. Z nie wiem, co z nim rząd japoński zrobił, ale to niezła afera jest, nie? Bo jak Japońscy, Japończycy go wywalą, no to tak jakby przyznawali, że on w sumie nie przyjechał z Japonii, no bo Kunashiri według Japończyków jest japońskie, więc powinni go wpuścić, powinni go tutaj mu dać ten azyl. Jak go nie, wypu- nie, nie wpuszczą, znaczy, a jak go wy wywalą, no to tak jakby uważali, że Kunashiri nie jest japońskie.
はい、こういうサイロはね、あの、そういう牛とか馬のための飼料をそこに保管したり、あ、農作物を保管したりする場所なので、そういう酪農とか農業が盛んな北海道らしいあの景色だなと思います。To jest centrum miasto.
Centrum.
うん。
Bardzo szeroka droga tutaj jest. Urząd Miasta, poczta główna. I dużo jest tej propagandy. Też właśnie te napisy K S E Hopporiodo, tutaj przed Urzędem Miasta, to chyba jest Urząd Miasta, tak?
うん。
Koło Siaksio?
うん、そ
No, przed Urzędem Miasta jest napis. Oddajcie nam Kuryle. Nieźle. Zaraz tam podjedziemy, ale najpierw chodźmy zjeść coś, bo tak gadamy cały czas na poważne tematy. A tak w ogóle tutaj po rosyjsku są napisy na tablicach w mieście, to też bardzo ciekawe. Tego się nie spodziewałem, tym bardziej, że nie ma żadnych kontaktów z tymi Kurylami praktycznie, a tutaj po rosyjsku napisy są. Hmm, ciekawe, czy jacyś Rosja-, Rosjanie tutaj mieszkają.
うん。Tutaj, Emil.
Sushi!
えーここはね、その根室に来たら欠かせない、もう回転寿司屋として知られていて、根室に本店がある。これ本店ね。回転寿司で、ここの根室の美味しいお魚を使ったお寿司が結構安く食べられる。
Mm. Numero uno. <laughs> Dużo klienteli. Musimy poczekać.
そ こ座る？
Wpisaliśmy się na listę i siadamy. Yy.
おー、
To co jemy, krówka-san?
寿司。
Nani ga yume koko?
なんかね、サンマ、今の時期サンマは結構いいんじゃない？あと、カニやっぱり。
Mm, krabik. Optuńczyk. Dzień dobry. W takiej restauracji możecie albo zamówić od kucharza bezpośrednio sushi, albo brać tutaj z taśmociągu. Aczkolwiek teraz w wielu restauracjach w Japonii z powodu korony niewiele rzeczy jeździ, albo w ogóle nie jeździ, trzeba zamawiać jednak. Herbatka proszę. To jest wrzątek, zielona herbata. Wszystko oczywiście za darmo. W restauracjach w Japonii zazwyczaj woda albo jakaś herbatka jest za darmo. Tylko uważajcie, żeby się nie poparzyć tutaj tym wrzątkiem. Cyk. Aiko wzięła śledzia. Śledź w tym regionie także jest bardzo popularny. Nishin po japońsku.
うん。い
Itadakimasu.
ただきます。じゃあ、ニシンいただきます。
Mm.
あ、うん。
Ej, tutaj mają takie specjały, których nigdy jeszcze nie widziałem w sushi restauracjach. To jest, słuchajcie, kawior, jajka, kraba. Uuu. 食べたことある？
ない。
初めて見たね。
うん、ピエールフシェラス。
すごいな。
ピエールシェラシュツエン。
No, muszę przyznać, że niezłe.
注文カードって
Jak widać uśmiech na twarzy Aiko, to wiadomo, że na stole wylądowały drogie, ekskluzywne przysmaki, czyli jeżowiec Uni oraz krab.
Robimy cięcie.
Szczęśliwa?
うん。
Może być krabik?
うん。
Okej. Okay. Brakuje słów. A wiecie, co mi najbardziej smakuje? Te ziemniaki. Przepyszne.
ニャムニャム。
Bardzo słodkie. Mniamu.
ニャムニャム。ニャム。ニャムニャム。
Zostaw.
ニ ャムニャム。
Nie zjedz. Nie, mój.
ライム。根室は花咲ガニっていうカニがね、やっぱり有名だから食べまし ょ
Mmm. Pięknie pachnie. Super też wygląda. Tak. Jakoś przyprawiony jest. O, jaka urocza Aiko, bo się najadła. Ile tutaj mamy talerzyków?
う。とjadłam sosista.
Wszystko. <laughs> No nie, no ja też pomogę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście talerzyków. Słabo. Skunai ne.
に、さん、じゅうよんまい。
Jumai.
うーん。
No, trzeba było zjeść więcej, no ale dobra. Na razie starczy. Idziemy do kasy, zaraz się dowiemy, ile wydaliśmy. To Aiko, ile kosztowało? Jaki werdykt?
よんせんひゃくきゅうじゅういちえん。
cztery tysiące sto dziesięć jeden. Eee, to niedrogo.
No niedrogo.
Niedrogo. To było naprawdę wysokiej jakości sushi, więc całkiem nieźle jak za dwie osoby.
うん。
No, dwa tysiące na głowę. Dobra cena.
しかもさ、カニとかウニとか結構高級なものを食べたけど、うん。
No. Absolutnie.
<laughs>
Spoko, naprawdę spoko. Dobra, odwiedzimy jeszcze tylko wytwórnię sake obok. Znaczy nie można tam wejść, nic kupić, po prostu zobaczyć, bo ładny stary budynek. Nazywa się e, Kita no Katsu. Zwycięstwo Północy. Lokalne sake to jest Nemuro. Kupię flaszeczkę gdzieś w jakimś sklepie później na wieczór, bo całkiem niezłe jest. Próbowałem w innym e, sklepie. Jesteśmy pod lokalną wytwórnią sake Kita no Katsu. Zwycięstwo Północy. Bardzo mi się podoba ta nazwa. Ciekawe dlaczego.
<laughs> Budynek w takim starym stylu ceglanym. Super to wygląda, mega old school. Szkoda, że nie można wejść do środka, nie ma żadnego sklepiku, tutaj nie sprzedają alkoholu. Zazwyczaj w wytwórniach sake jest jakiś sklepik, można wejść i coś kupić. No tutaj niestety nie ma. Udam się zaraz do sklepu, zakupię coś na wieczór, żeby przetestować. W trakcie moich podróży po Japonii staram się odwiedzać różne wytwórnie sake, poznawać różne sake, uczyć się na temat tego świata, tego japońskiego tradycyjnego alkoholu. Kiedyś takie moje marzenie jest, żeby napisać jakąś książeczkę o sake, o różnych miejscach właśnie związanych z sake, różnych browarach, taki album. Co wy na to? Pomysł fajny?
あ、その北方領土問題の話題に関して、なんかちょっと思い出したんだけど、
Mm.
なんかね、あの、日本では自分の本籍を北方領土に置くことができるんだって。ちょっと本籍っていうのはポーランド人にとってあまり馴染みのない考え方なんだと思うんだけど、日本にはその自分の戸籍を置く場所というのをね、自分が実際に住んでいる住所とは別に決めることができて、
じゃあ尖閣にもできる？
できるらしい。まあ、基本はね、 <clears throat> 基本は、あの、自分が生まれた場所、生まれたところの住所を入れてる人が多いんだけど、まあ実際に私もそうで静岡の住所になってるんだけど、必ずしもそうじゃなくてもよくて、そういう北方領土とか尖閣諸島とか、そういうところにあの置いてる人もいるらしい。
<laughs> Ciekawe po co?
そういう結構、あの、
Dla zasady może.
うん。
<laughs> No, bardzo ciekawie było odwiedzić Nemuro i cypel Nos- Noshappu z tym muzeum. Dużo się dowiedzieliśmy. No ja na pewno chciałbym pojechać kiedyś na Kuryle. Szkoda, że Japonia i Rosja nie potrafią się w żaden sposób dogadać w jakiś sposób, żeby były promy, żeby była jakaś wymiana kulturowa i gospodarcza. Mogliby się dogadać i, i korzystać z tego wspólnie i ten region by się rozwijał, no ale no jednak obie strony są dość uparte i, i każdy upiera się przy swoim i, i nic z tego nie będzie. Nie? Na, nanika, ne, kyoruku dekiru to ii yo ne.
ね、そう、もうね、あの、 <clears throat> 単に返せ返せって言っても、もうななじゅうねんもさ、実際にそこにね、ロシ ア人が住んでても、そこで生まれて育った人もいるわけだから、お互いなんかもうそういう強い態度でぶつかり合ってても何も物事は進まないと思うから、なんかその、お互いにその経済的な面で一緒に開発して、うん、協力して、そこでね、経済を発展させて、両方がね、 profit をそこから得られるような仕組みを作れるいいのかなと思うんだけど、まあそういうね、話も、うん、前にあったんだけど全然進んでないみたいね。
もう無理です。Niemożliwe, już nie wróci do Japonii. Nie. うん。うん。No niestety. No, aby kiedyś coś się z tym ruszyło, ale szczerze, no nie wątpię, żeby w najbliższych latach jakkolwiek ten temat ruszył do przodu. Tam na Kurylach teraz jest, Rosjanie starają się zwiększyć ilość mieszkańców, są dopłaty za e, przeprowadzkę się na Kuryle, e, szybszą emeryturę można dostać, dobre pensje są podobno też. Więc tam Rosjanie starają się wepchnąć jak najwięcej ludzi, co oznacza, że oni się już tego terenu nie zrzekną, inwestują tam, także pewnie i militarnie, więc nie ma szans, prawda? No niestety. No cóż, może kiedyś tam pojedziemy, byłoby ciekawie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcineczku z Hokkaido. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
じゃあ次のビデオでも一緒に旅しましょう。